Dzień dobry. Dziś porozmawiamy na temat, jakie są najważniejsze czasowniki w języku niemieckim, patrząc pod kątem gramatyki. Popatrzmy na podium. Jak myślicie, jaki czasownik jest na miejscu pierwszym pod względem gramatyki? Jest to na pewno czasownik werden, stać się, zostać, dlatego że oprócz swojego własnego znaczenia tworzy jeszcze inne konstrukcje gramatyczne. Popatrzmy najpierw na samo jego własne znaczenie, stać się, zostać. I w tym zdaniu er ist achtzehn geworden oznacza, że on skończył osiemnaście lat. To znaczy stał się człowiekiem osiemnastoletnim. Samo znaczenie czasownika werden, wurde, ist geworden, znaczy stać się, zostać. Takim drugim przykładem jest Meine Mutter wollte immer, dass ich Arzt werde. Moja mama chciała zawsze, żebym został czy została lekarzem, lekarką, tak? A więc werden znaczy stać się, zostać. Każdy czasownik ma swoje własne znaczenie, ale werden tworzy jeszcze inne formy. Popatrzmy przede wszystkim forma Futur eins, czyli czas przyszły złożony, tak jak po polsku. Jutro pojadę na przykład na wakacje, albo mogę powiedzieć jutro będę jechać, czy będę jechała na wakacje. Czyli to będę jechać to jest czas przyszły złożony od czasownika być po polsku, tak? Ja będę jechać, ja będę kupować, ja będę, nie wiem, nagrywać. I w języku niemieckim jest to właśnie ten Futur eins. Wir werden das klären. My będziemy to wyjaśniać. Werden tworzy również inną konstrukcję gramatyczną, tak zwany Futur zwei. Tam było werden klären, a tutaj będziemy mieć, popatrzmy, morgen wird er es vergessen haben. Czyli do jutra on o tym zapomni, on to już zapomni. Gdyby to był Futur eins, to by było morgen wird er es vergessen, a Futur zwei morgen wird er es vergessen haben. Futur zwei to jest już taki poziom C jeden, C dwa. Kolejną konstrukcją gramatyczną, w której używamy czasownik werden, to jest pasyw, strona bierna. I taki typowy przykład, das Auto wird repariert. Samochód jest naprawiany. I jeszcze jedna funkcja czasownika werden.
To jest tak zwany kondycjonalis, czyli taka uniwersalna forma trybu przypuszczającego, taki wytrych. To, co w języku polskim jest w postaci tego przyrostka by, poszłabym, poszedłbym, ja bym kupił, ja bym kupiła. I właśnie w języku niemieckim taką uniwersalną formą jest würde. An deiner Stelle würde ich nicht voreilig sein. Na twoim miejscu nie byłbym taki hop do przodu, tak szybko bym nie działał, nie działała. Teoretycznie tutaj mogłoby być an deiner Stelle wäre ich nicht voreilig, ale tutaj jest przykład z formą würde. A więc podsumujmy. Jeżeli chodzi o werden, ma swoje własne znaczenie, tworzy futur eins, tworzy futur zwei, tworzy stronę bierną pasyw i tworzy tryb przypuszczający, ten tak zwany kondycjonalis. Co jest na miejscu drugim, jak myślicie? Na miejscu drugim można umieścić dwa czasowniki ex aequo, czasownik haben i sein. Dlaczego? To są takie pierwotne czasowniki. Człowiek jest, człowiek coś ma. Po prostu w każdym języku to są takie podstawowe znaczenia. Jestem kimś lub coś mam. I popatrzmy, te czasowniki mają po pierwsze swoje własne, osobiste znaczenie. Czasownik haben znaczy mieć, czyli coś posiadać, coś jest czyjąś własnością lub w jakiś sposób należy do kogoś, przynależy. I taki prosty przykład. Ich habe zwei Schwestern. Mam dwie siostry. Czasownik sein. Bakterien sind die ältesten Bewohner der Erde. Bakterie są najstarszymi mieszkańcami Ziemi. A więc czasownik być, tak? Bakterie są mieszkańcami. Ja mam dwie siostry. Kolejną funkcją tych czasowników haben i sein to jest to, że je się wymienia tak jakby na czasowniki modalne. Popatrzmy. Ich habe viel zu tun. Mam dużo do roboty. Tak, jestem zajęty, zajęta. Ich habe viel zu tun. A więc to jest taka specyficzna funkcja, która pokazuje tutaj tak jakby po prostu pewną modalność. I drugie, das ist nicht zu akzeptieren. To się do niczego nie nadaje, tego nie można zaakceptować. To mogę zamienić właśnie na to, tego nie można zaakceptować. Kolejną funkcją czasowników haben i sein, no to jest oczywiście tworzenie czasu przeszłego. Ich habe gemacht, du hast gemacht, er, sie, es hat gemacht. Prawda? Ona ma coś zrobione, ty masz coś zrobione, ja mam coś zrobione. I przykład z czasownikiem w czasie przeszłym sein. Wir sind gekommen. Ihr seid gekommen. Sie sind gekommen. Czyli my przyszliśmy, wy przyszliście, oni, one przyszli, przyszły.
Wystarczy już tych funkcji od czasowników haben i sein. Co jest na miejscu trzecim? Na miejscu trzecim są czasowniki modalne. Dlaczego? Dlatego, że one są uniwersalne i mogę je połączyć z każdym innym czasownikiem. Co to znaczy modalność? Modalność to jest taki osąd, dodatkowa informacja do czasownika. Popatrzmy, jest czasownik płynąć, tak? Schwimmen. Co znaczy schwimmen, płynąć? To znaczy, będąc we wodzie, poruszać rękami, nogami, tułowiem i przesuwać się do przodu. To jest pływanie. Ja pływam, tak? Czyli przesuwam się z punktu A do punktu B we wodzie. Ale ta modalność to jest coś takiego, że ja mogę dołożyć, ja umiem pływać. Ich kann schwimmen. I dlatego czasownik modalny jest strasznie ważny, bo on dokłada dodatkową informację. Jest to bardzo uniwersalna rzecz, taki wytrych tak naprawdę. Ja potrafię pływać. Uczyłam się, nauczyłam się, nie utonę. Czasownik baden znaczy kąpać się. Modalność to może być na przykład zakaz. Tutaj nie wolno się kąpać. Baden ist verboten, czyli man darf hier nicht baden, tak? Czyli dlatego czasowniki modalne są takie ważne. Albo na przykład ktoś chciałby, nie wiem, grać, bawić się, dzieci chciałyby się pobawić, möchten, wollen, prawda? Czyli dlatego czasowniki modalne są tak istotne. No i teraz takie pytanie, co jest na kolejnych miejscach? Jak się Wam wydaje, które czasowniki jeszcze są takie istotne? To jest ważne, żeby sobie uzmysłowić hierarchię czasowników, bo dzięki temu po prostu sobie to lepiej układamy w głowie, te nasze puzzle językowe i po prostu jesteśmy lepsi w języku obcym, tutaj niemieckim. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam w przyszłym tygodniu na kolejny film.